Yo, yo, dzisiaj mała zmiana planów. Mieliśmy zagrać trzy mecze, ale jednak zagramy tylko dwa i jutro też zagramy dwa mecze, bo jeżeli zagrałbym dzisiaj trzy mecze, to jutro nie zagrałbym wcale i nie byłoby odcinka, a tak zagramy dzisiaj dwa mecze, jutro dwa mecze, bo muszę nagrać dwa odcinki z rzędu na zapas, z racji takiej, że jutro nie będę miał w ogóle możliwości nagrania, bo mam wyjazd. Wydaje mi się, że to jest uczciwy deal, odcinki i tak będą codziennie, za to mniej meczy i dzisiaj zagram z Leeds i Bournemouth. No ale mimo że zmiana planów taka, i ale zapowiedziałem już, że będzie dzisiaj nabór, więc nabór dajemy i dzisiaj w komentarzu możecie pisać wzór i starać się o dołączenie do drużyny. Żeby dołączyć do drużyny, wystarczy wypełnić wzór w przypiętym moim komentarzu na samej górze. Kopiujecie cały wzór i wypełniacie go i wklejacie w nowym swoim komentarzu, nie w odpowiedzi pod moim. I za parę odcinków, jak będzie już okienko transferowe, dowiemy się, kto wygrał, bo zostaną wylosowane dwa komentarze, które dostaną się do naszej serii i dostaną się na jakąś z tych pozycji tutaj na kole, na lewego obrońcę. To całkiem spoko, bo tam mamy tylko dwóch lewych, no i jeszcze nie została wylosowana ani razu ta pozycja, czyli pierwszy losowy zawodnik trafi na L B, a drugi wylosowany zawodnik trafi na R M F. O, to niedobrze, bo tam akurat mamy już w pizdę dużo zawodników. W takim razie zapraszam do dołączania do drużyny, a my dzisiaj jeszcze wylosujmy osobę, która zagra we wszystkich meczach i będzie to Marcel Kozini, czyli on zagra dzisiaj w dwóch meczach. No i z racji, że został od razu wylosowany, to pamiętam, że pisał do mnie, że chciał odejść na wypożyczenie, więc od razu przy okazji na wypożyczenie go wyślemy, ale dzisiaj jeszcze sobie pogra. Tutaj jest Marcel Kozini, jakąś ofertę dostał, ja tutaj odrzucam ją i wysyłam Marcela Koziniego. O kurwa, prawie go zrelisowałem. Na listę wypożyczeń, zobaczymy, czy ktoś się po niego zgłosi. Jeżeli ktoś chce iść na wypożyczenie, to śmiało pisać w komentarzu również. Tak się prezentuje skład na Leeds United. Dobra, lecimy. Leeds jest chyba nisko w tabeli ułożone, a my mamy bardzo słabą formę ostatnio. Mieliśmy pięć porażek z rzędu, jedną wygraną i później remis też takim w słabym stylu. Właściwie to nie jest tak źle, ale w ofensywie chodzi o to, że my nie możemy trafić w bramkę, nie możemy strzelać goli. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, bo akcje mamy, tylko że nie wykorzystujemy ich. Wow, prawie przegrywaliśmy. Dobra, klepka Kamilosa z Krzysiowskim, Kamilos! Taki trochę dziwny ten strzał był, no i dupka. Oj, Krzysiu faulowany, karny powinien być, ale Krzysiu jeszcze strzela, taki do dupy strzał. Boże, no siły nie masz? Jeszcze raz Krzysiowski! No teraz to za dużo siły. <laughs> O kurde, myślałem już. Koniec pierwszej połowy. No tak jak mówiłem, akcje są, ale strzały takie dupne, że szok.
Jest! Nie trafił! Nie wiem jak. Oni zmieniają, to może ja też coś zmienię. Na pewno cofnę sobie skrzydła i po pierwsze wejdzie tutaj Zaworski, po drugie Salientowski, a po trzecie to będzie właśnie Gonisuki na Bosaka. O mój Boże! Jest! Wąsik co wystawił chłopowi. No i chuj, na szczęście. Na szczęście mecz nie jest przekupiony i tutaj odgwizdali mi spalonego. Ale obawiam się, że z każdą chwilą jest coraz bliżej straty bramki. No kurde, nie do... Właśnie, właśnie chodzi o to, że dobry. <laughs> Chciałem powiedzieć. Wow, na Bosaka z główki! W końcu strzał porożnym, ale i tak broni bramkarz, bo strzał chujowy. No ale chociaż strzał, nie? No i oni teraz strzelili też. Dobra, musi wejść Bułat na lewą stronę, bo Wąsik coś ze staminą ma nie taki. Ja widzę, że on ma zawsze jej najmniej. Za szybko traci. No nie. Kozini stracił piłkę. Ale bramki na szczęście nie tracimy. Chyba! Jednak tracimy. Mam, ja pierdolę, ja nie wierzę w to, kurwa. Ja pierdzielę, no jak już muszą strzelić, to strzelą. Nie wiem, kurwa. Cały czas to samo. No i o ty kurwo. Czerwono mu daj. Dobrze, na Bosaka! Nie wierzę w to! Co jest? Nie miałem nawet do góry strzałki, kurwa. Nie wiem, nie wiem. Nie miałem w tamtą stronę wychylonego. Znowu na Bosaka, proszę! Nie wierzę, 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 nie wierzę. <laughs> Nie wierzę. Nie, nie wierzę, nie wierzę. No teraz już trochę wierzę, no. Troszeczkę wierzę. Coś nie coś wierzę, coś tam wierzę. <laughs> Może jeszcze, może jeszcze uwierzę. Druga połowa. Kurwa. Ja pierdolę. Wchodzi na Bosaka, Ramsey Ice-T, Dejan Gawroński i Lukas Lexus. Kurwa!
<laughs> No nie. O, no i oj. Nie ma bramki, bo spalony znowu. Dwie bramki ze spalonych w tym jednym meczu. To jest niesamowite, co się dzieje tutaj. Wow. Zajebiście. Najlepszy Juan Szafaran. Ja już dzisiaj nie dociągam psychicznie, a muszę nagrać jeszcze jeden odcinek. Chyba nie dam rady, kurwa. No ale co poradzisz? Nic nie poradzisz. Widzimy się jutro na premierze, nie będę tu nic dodawał, bo nie wiem co. Nie wiem, co mogę dodać. Narka.